O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś.
Cześć, przeczytać ci coś z Biblii, dziewczynko?
Z dobrej księgi? Oczywiście. Czytaj.
Gdy Izraelici przebywali na pustyni, spotkali człowieka zbierającego drwa w dzień szabatu. Gdy przyprowadzili go ci, którzy go spotkali przy zbieraniu drew, do Mojżesza, Arona i całego zgromadzenia. Zatrzymali go pod strażą, bo jeszcze nie zapadło postanowienie, co z nim należy uczynić. Pan zaś rzekł do Mojżesza: człowiek ten musi umrzeć, cała społeczność ma go poza obozem ukamienować.
O, to okropne, co to ma być? Tego nie ma w Biblii.
Ale to Biblia.
Przeczytaj coś innego. Biblia to dobra księga.
Miecz Pana spłynął krwią, pokryty jest tłuszczem, krwią jagniąt i kozłów, tłuszczem nerek baranich.
Wyrywasz fragmenty z kontekstu, to skandal. Nie można Biblii tak po prostu czytać.
Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie.
O, jakie piękne.
Czyli to możemy czytać.
Tak, to tak, to ładne, inspirujące, bardzo czyste, piękne.
A to? Dlatego wypadnie na nich lew z lasu, wilk stepowy posieje wśród nich spustoszenie. Pantera będzie czyhać przy ich miastach, każdy, kto z nich wyjdzie, będzie rozszarpany.
No coś ty, to nas nie dotyczy, to Stary Testament, my mamy Nowy Testament.
Hm. Nie lękaj się, bo ja jestem z tobą, nie twórz się, bom ja twoim Bogiem. Wzmacniam cię jeszcze i wspomagam. Podtrzymuję cię moją prawicą sprawiedliwą.
Biblia to słowo Pana.
Wtedy odpowie im: zaprawdę powiadam wam, wszystko, czego nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, tegoście i mnie nie uczynili. I pójdą ci na mękę wieczną.
Jak śmiesz przekręcać Biblię?
Przecież czytam tak, jak jest napisane.
Nie możesz tak sobie interpretować. Ty się na Biblii nie znasz.
Ja jestem światłością świata, kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia.
O, to jest Biblia. W niej jest tyle zasad moralnych i prawdy. Musimy się w Biblię wsłuchać.
Kobiety mają na tych zgromadzeniach milczeć, nie dozwala się im bowiem mówić, lecz mają być poddane, jako to prawo nakazuje. A jeśli zapragną się czegoś nauczyć, niech zapytają w domu swoich mężów.
Spieprzaj, dziadu, zasrany lewak, zdrajca, podludź i bezbożnik. Będzie się smażył w piekle, to zobaczymy, kto się będzie śmiał.